I żeby nie być gołosłownym na tej cudownej Wysoczyźnie Końskowolskiej, którą mamy tam Chrząchów, Witowice, Opoka, a tutaj zobaczcie, jak olbrzymie, olbrzymie buki zwyczajne tutaj są rozsiane. To nie da się ten las z niczym pomylić, ponieważ taki nie występuje zwyczajnie tutaj. Jest to coś pięknego. Tutaj obok są źródła, wybijają wody. Natomiast no zobaczcie, jakie potężne są te buki, jakie stare, jakie rozłożyste, ile ich po prostu jest i z jakąś gadziną grzybową tutaj przyczepioną do nieszczęśnika, ale toż to buk to nie jest zupełnie inne drzewo, ale tego lasy rozłożyste, zobaczcie, ciągną się przez całą drogę. Coś niebywałego. Znajdujemy się przy krzyżu, przy drodze w stronę Sielc, przy wodociągach końskowolskich i idziemy do uporządkowanego lasu. Lasu, do którego lokalni mieszkańcy oczywiście bardzo ochoczo przychodzą, bądź mniej ochoczo. Natomiast zamiejscowi po prostu przejeżdżają ten teren i o, kurze ziele, pięciornik, kurze ziele. A zamiejscowi przejeżdżają i nic o tym lesie wiedzieć nie mogą. Dzika czereśnia już się zawiązała, biały bez już pięknie nam się kwieci. Ta droga prowadzi na Dolinę Kurówki i panoramę Końskowoli, Witowic i Opoki. Nas natomiast interesuje ten las. Ten las jest niezwykle, niezwykle interesujący z naprawdę bardzo wielu powodów. Jednym z tych powodów już widzimy. Widzimy drzewa, które powiedzmy, że tutaj akurat w takim naturalnym swoim bycie nie figurują. To jedziemy, młody, tak? Tu mamy piękne przetaczniki, tu mamy buki. I tych buków, chodź, nie bój się, i tych buków w tym lesie jest naprawdę co niemiara. Zobaczcie sobie takie gołe drzewa z gołą korą. No to jest świadectwo tego, że tutaj te buki są. Chodź. Zaraz weźmiemy. Chodź, no co? Co? Chodź. Ach.
Aj!
Co?
Ja nie chcę na ręce.
Nie, ale tu są pokrzywy, wiesz?
No to
Nie chcę, żebyś się oparzył, synku. Bo tu pokrzyw jest bardzo dużo, wiesz?
musisz mnie... Ojej, musimy przejść przez krzywy.
Także las jest wyjątkowy, bukowo-dębowy. Niekiedy pojawi się lipa w tym lesie. Las przypomina bardziej park niż las, ponieważ gdzieś tutaj takiej... Co, synku? No to nie dotykaj. Nie jestem sam, więc każda taka eskapada z młodym zawsze kończy się jakimś takim akcentem. Bardzo ciekawe miejsce, ponieważ tutaj znajdują się źródła. Te źródła cały czas wybijają. Nie dziwota, że w tym miejscu mamy usytuowane wodociągi. W ogóle, co, synku?
Jestem dalej już nie chcę.
Jak nie chcesz dalej?
Ja tam dalej pokrzywy.
Oj, tam się pokrzyw. Taka mieszanka leśna jest niezwykle cenna, niezwykle ważna. W ogóle znajdujemy się, słuchajcie, w miejscu niezwykle trudnym. W Końskowoli, na jej obrzeżach, na jej granicach. W miejscu byłego folwarku instytuckiego Górna Niwa, gdzie tam mamy brzezinki, tam mamy doły, a tu jest góra. Las, który został urządzony przez żaków Instytutu Agrarno-Leśnego, przez co ten las teraz jest co prawda wybitnie zielony, podarlicznik po prostu ściele się niesamowicie tutaj, to uwierzcie mi, że na wczesną wiosnę ten las wygląda jak park, jak las parkowy, jak park. Trochę już dużo samosiejek, ale las został na pewno urządzony ręką ludzką. Występuje tutaj drzewostan tylko i wyłącznie liściasty. Mamy tutaj buka bardzo dużo, mamy trochę wiąza, mamy klon, mamy dąb, mamy lipę, więc mamy do czynienia z różnorodnością, bioróżnorodnością, jeżeli chodzi o drzewostan. I to jest unikalny zagonek lasu, ponieważ już tam mniej więcej w odległości, oj, jakby to powiedzieć, 300 metrów, 400 metrów znajdują się zalesione były wyrobiska Ceglana, a przecież cegielnie już były w majątku XVII-wieczne, XVIII-wiecznym majątku już były wyszczególnione. To właśnie tutaj, na Górnej Niwie, w Końskowoli była cegielnia, duża cegielnia, która przez dziesiątki lat, jak nie przez setki lat funkcjonowała. Praktycznie jedynym elementem podszytu i tutaj ściółki jest podagrycznik, którego niekiedy przeplata pokrzywa, ale w gruncie rzeczy głównie on. Tam co prawda było stanowisko konwalii. Las jest niezwykle zielony, niezwykle soczysty, ale ta historia tej cegielni, która przynajmniej 200 lat funkcjonowała, teraz oczywiście nie funkcjonuje, ale jej wyrobiska są tam zalesione. Mało tego, są porobione, są tam sadzawki wodne, w których na pewno tutejsi dorybili, ponieważ są stanowiska do połowu ryb. I ta dużo gorsza historia rozstrzeliwań żydowskich, które tutaj miały miejsce i na górach, i w dołach, tak i cmentarz. Cmentarz zarówno ewangelicki, jak i cmentarz, nowy cmentarz żydowski, także zdewastowany, ale cmentarze są niedalekie odległości, myślę, że około 500 metrów stąd także są odpowiednio uhonorowane przez mieszkańców Końskowoli stosownymi płytami, kamieniami, skromnymi, ale niekiedy to naprawdę, naprawdę wystarczy. Zachęcam, droga Sielce, Końskowola, Sielce, tam koło krzyża odbić. Teraz jest nowy budynek jakiegoś laboratorium chyba, przy wodociągach, tam niesie się piękna Dolina Krówki, gdzie można zobaczyć i Pasternaka, tak, na Pasternak rzut okiem sobie zrobić, można pójść w stronę Opoki, tam przecież jest to grodzisko właśnie po tej stronie, tak, albo tutaj wejść i delektować się tym przecudownym, żyjącym, tętniącym lasem. Jak ja dzisiaj z młodym. Przy tej niezwykle trudnej historii okupacji i Holokaustu.